Tego dnia królują pączki, faworki i oponki. Budynek radomskiej łaźni przejdzie modernizację. Lepszy Radom składa sprzeciw w sprawie Centrum Integracji Cudzoziemców. Dzień dobry, Weronika Sadowska, zapraszam na informacje. Jak tradycja nakazuje, w ostatni tydzień karnawału wchodzimy na słodko. Tego dnia królują pączki, faworki i inne niegrzeszące brakiem tłuszczu i cukru smakołyki. Statystyczny Polak w tłusty czwartek zjada średnio dwa i pół drożdżowego ciastka z nadzieniem. Lukrowe, posypane cukrem pudrem ze skórką pomarańczy, różane czy może te z pistacją. W tłusty czwartek nie wypada nie zjeść co najmniej jednego pączka czy faworka. Zapytaliśmy mieszkańców Radomia, ile drożdżowych ciastek z nadzieniem mają już na liczniku i jakie są ich ulubione.
Ile pączków już dzisiaj pan zjadł?
Wczoraj trzynaście, a dzisiaj nic. Przejadłem się. Jeszcze nie, żadnego.
A ile w planach?
W planach z dziesięć co najmniej.
Można zjeść oczywiście pewnie, tylko w miarę, no tak, żeby nie, nie przedobrzyć, bo później trzeba się znowu nachodzić albo na rowerku najeździć, żeby te kalorie zbić jakoś. Ale polecam, bo są bardzo dobre, a szczególnie dzisiaj.
No dopiero kupiłam, pięć.
Ja to takie zwykłe, klasyczne chyba jak były kiedyś, a teraz młodzież to ja nie wiem.
No, z marmoladą chyba najlepsze.
Tradycyjne z nadzieniem różanym.
Tłusty czwartek to ostatni czwartek przed Wielkim Postem. Według przesądów każdy zjedzony tego dnia pączek przynosi szczęście.
O, takich rzeczy to ja się już nasłuchałam w życiu, co mi tutaj proponują, co muszę robić, żebym była szczęśliwa. No nie na tym szczęście polega.
To święto prawdziwych łasuchów, a początki tradycji tłustego czwartku pojawiły się jeszcze w szesnastym wieku. Dziś zwyczaj jedzenia tego dnia pączków mocno zakorzenił się w kulturze Polaków, którzy często godzinami wyczekują w długich kolejkach przed cukierniami po to, by kupić smaczny drożdżowy przysmak. Niezależnie od tego, czy zjedliście jednego, dwa czy kilkanaście pączków, dziś można zrobić to bez wyrzutów sumienia. Budynek radomskiej łaźni odzyska dawny blask, a mieszkańcy Radomia zyskają odświeżone miejsce do spędzania wolnego czasu. Na remont miasto otrzymało dofinansowanie.
Budynek łaźni przy ulicy Żeromskiego przejdzie modernizację. Ponad dwa miliony dwieście tysięcy złotych trafiło na ten cel do kasy miasta z programu Fundusze Europejskie dla Mazowsza. Resztę, bo czterysta tysięcy złotych dołoży miasto.
Nie ukrywajmy, ale łaźnia od wielu, wielu lat tej, tego wsparcia, tego remontu wymaga i stąd bardzo cieszą te pieniądze, które pozysk- te pieniądze zewnętrzne, pieniądze unijne, które pozyskujemy na remont łaźni.
Dobra informacja, kolejne środki europejskie tym razem trafiają bezpośrednio do budżetu miasta Radomia na realizację potrzebnej inwestycji dotyczącej rewitalizacji obiektu zabytkowego.
W budynku mieszczącym się w centrum miasta pojawi się platforma schodowa. Toalety będą dostosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, a magazyny, piwnica, instalacje wodno-kanalizacyjne i elektryczna zostaną przebudowane. Na zewnątrz budynku pojawią się schody, a teren wokół zostanie uporządkowany.
Zaczniemy ten remont od długotrwałego w zasadzie procesu wyprowadzki. Długotrwałego, dlatego że to nie jest jeden, dwa dni, tylko to potrwa kilka tygodni, bo to jest czterdzieści lat w zasadzie funkcjonowania łaźni, gromadzenia różnego rodzaju zbiorów, także i towarzystwa fotograficznego, gdzie są bardzo cenne fotografie naszego miasta z ostatnich sześćdziesięciu lat, więc musimy to wszystko umieścić. Tutaj instytucje kultury pozostałe w naszym mieście będą gospodarzami tych du- dużej części zasobów łaźni.
Po zakończeniu inwestycji mieszkańcy Radomia zyskają nowe miejsce do spędzania wolnego czasu. Oferta kulturalna łaźni będzie wzbogacona między innymi o warsztaty, spotkania muzyków, aktorów czy pisarzy. Według planów łaźnia w nowej odsłonie ma być gotowa w połowie przyszłego roku. Lepszy Radom składa sprzeciw do marszałka województwa mazowieckiego w sprawie uruchomienia w naszym mieście Centrum Integracji Cudzoziemców. Taka instytucja najwcześniej może rozpocząć działanie w drugim kwartale tego roku.
O planach uruchomienia Centrum Integracji Cudzoziemców na terenie regionu radomskiego mówiło się od kilku miesięcy. Niedawno dowiedzieliśmy się, że taki obiekt będzie zlokalizowany w Radomiu. To nie jest nowa inicjatywa, bowiem wcześniej takie jednostki działały pilotażowo na terenie województwa opolskiego i wielkopolskiego. Sprzeciw do marszałka województwa mazowieckiego w tej sprawie skierowali przedstawiciele grupy Lepszy Radom. Jak tłumaczą, są trzy powody, przez które nie zgadzają się oni na powstanie takiej jednostki w naszym mieście. Pierwsza dotyczy Fundacji Ocalenie, która ma prowadzić centra.
Skrajnie lewicowej organizacji, która legalizuje pobyt nielegalnych imigrantów na terenie Polski, która jest oskarżana o przemyt imigrantów na granicy polsko-białoruskiej, której lider ma na koncie skandaliczne wypowiedzi o polskich żołnierzach, o tym, że Polska realizuje, realizuje na granicy polsko-białoruskiej strategię ludobójstwa, Ta organizacja jest również, również częścią międzynarodowej sieci, która ma na celu zniesienie Europejskiej Straży Granicznej.
Druga kwestia to brak odpowiedniego poinformowania mieszkańców, a trzecia samego finansowania projektu.
Raz się mówi o tym, że ma to być finansowane w pełni przez Unię, z funduszy, z funduszy unijnych. Raz się mówi, że ma być finansowane tylko w dziewięćdziesięciu procentach przez, przez te fundusze unijne, czyli już musielibyśmy dokładać, dokładać do tego interesu. Nie ma na to naszej zgody, żeby czy to na poziomie mazowieckim, czy to na poziomie miasta Radomia dokładać do tych centrów.
Na ten moment o powstaniu Centrum Integracji Cudzoziemców w Radomiu żadnej wiedzy nie ma prezydent Radosław Witkowski.
Odsyłam do kompetentnych organów władzy państwowo-samorządowej, które powiedziałyby, na czym to będzie polegało, bo nie ma nic gorszego niż dezinformacja i taka fałszywa propaganda. Ja nie jestem kompetentny, żeby na ten temat mówić.
O komentarz i wyjaśnienie niejasności dotyczących Centrum Integracji Cudzoziemców zapytaliśmy Hannę Maliszewską, rzeczniczkę prasową Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej. Dowiedzieliśmy się, że projekt ma być finansowany ze środków europejskich, a w jego ramach powstaną Centra Integracji Cudzoziemców, które będą częścią Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej. Będą mieściły się w Warszawie oraz w dawnych miastach wojewódzkich Ciechanowie, Ostrołęce, Płocku, Radomiu i Siedlcach. W założeniu ma to być instytucja, w której obcokrajowcy spoza Unii Europejskiej przebywający na terenie województwa otrzymają niezbędne informacje urzędowe i informacje o usługach, z których będą mogli skorzystać w tym centrum. Będą czynne w określonych godzinach, a obcokrajowcy mają w nich uzyskać między innymi informacje o tym, jak poruszać się w polskich realiach urzędowych. Z założenia w takim miejscu będzie pracować trzech pracowników Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej i dwóch pracowników wojewody, ponieważ Centra Integracji Cudzoziemców będą tworzone przez M C P S między innymi w partnerstwie z wojewodą mazowieckim. W kompetencjach pracowników Urzędu Wojewódzkiego będzie, zgodnie z ich zadaniami, informowanie cudzoziemców lub ich pełnomocników o zasadach i procedurach legalizacji dłuższego pobytu, statusie wniosków o legalizację pobytu oraz wsparcie w złożeniu wniosku oraz jego uzupełnień. Poza tym osoby zgłaszające się do Centrum Integracji Cudzoziemców będą mogły liczyć na przykład na kursy języka polskiego, kursy adaptacyjne, czyli poznawanie historii Polski i jej kultury, ale też poznawanie realiów administracyjnych, żeby wiedzieć, w jakich urzędach można liczyć na jaką pomoc. Pracownicy będą też oferować wsparcie prawne w zakresie zatrudnienia i praw pracowniczych, by te osoby wiedziały, w jaki sposób i na jakich zasadach mogą być zatrudniane. Będzie także wsparcie psychologiczne dla dzieci i dorosłych, czy prowadzenie działań z zakresu przeciwdziałania przemocy domowej i przeciwdziałanie handlowi ludźmi. Centra Integracji Cudzoziemców nie będą ośrodkami do zamieszkania czy noclegowniami, nie będą też prowadzić wsparcia finansowego czy rzeczowego. Na ten moment Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej poszukuje lokalu w Radomiu, w którym działałoby Centrum Integracji Cudzoziemców.
Musi on spełniać określone dla urzędu wymogi, między innymi mieć odpowiednią powierzchnię. Lokal musi też zgodnie z obowiązującymi zasadami spełniać podstawowe standardy dostępności dla osób ze szczególnymi potrzebami, w tym osób z niepełnosprawnościami. Jednostka zacznie działać, gdy wynajęty obiekt zostanie wyposażony, a także zostaną zatrudnieni pracownicy. Wszystko wskazuje na to, że nastąpi to nie wcześniej niż w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
To już tradycja, że Publiczna Szkoła Podstawowa numer dwadzieścia dziewięć zaprosiła na bal karnawałowy. Co roku przygotowywany jest inny motyw.
Co roku w publicznej szkole podstawowej numer dwadzieścia dziewięć w Radomiu organizowany jest bal karnawałowy. W tym roku motywem przewodnim był Kubuś Puchatek. Nie brakowało tańców, animacji i konkursów z nagrodami.
Od trzydziestu kilku lat są to bale tematyczne. Dzisiaj jest to bal u Kubusia Puchatka. Chcemy, żeby dzieci poczuły tą energię taką pozytywną, żeby ta szkoła kojarzyła im się z radością, z czymś przyjemnym. Dlatego też jak co roku organizujemy tego typu imprezy.
Dzieci przebrały się za różne postacie, były biedronki, lisy, księżniczki i superbohaterowie. Za kogo jesteś przebrany?
Za Creepera.
A co to jest?
To jest taki postać z Minecrafta. Mam, mam, mam zielony strój, mam maskę, mam maskę Creepera i wszędzie zieloną, i wszędzie zielone.
Lubisz dinozaury?
Tak.
Dlaczego? Co w nich jest fajnego?
E, że, e, że, że dużo jest ciekawostek. I, i inne gatunki dinozaurów bardzo lubię.
Co ci się najbardziej podoba w tym stroju?
Ten diament.
Dlaczego?
No bo jest błyszczący.
W balu u Kubusia Puchatka wzięły udział dzieci od zerówki do trzeciej klasy podstawówki.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu informacji. Zapraszam teraz na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia!